Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka?
Część sto dziewiętnasta. Wielka budowa. Nadszedł wspaniały moment w życiu demonów. Pierwszy raz będą oni na stale mieszkali na planecie z pełnym cyklem dnia i nocy oraz warunkami atmosferycznymi. Najpierw muszą oni jednak zbudować miasta, w których będą mieszkać. Aby otoczenie nie wydawało się zbytnio nowe, architekci postanowili zbudować miasta według wyglądu tego z otchłani, czyli miasto pełne domów z kościołem, kilkoma sklepami i dodatkowo centrum wojskowym i wysokimi murami. Praca niestety nie była łatwa, bo każda cegła musiała stać w odpowiednim miejscu, aby nie obrazić lub co gorsza zdenerwować smoków. Ostatecznie każde miasto zostało ochrzczone i dano mu sztandar. Na uroczystościach otwarcia nie brakowało też smoków i entów, które pilnowały, aby czegoś nie spalić lub zniszczyć. Początki były trudne, bo przecież przez kilka miesięcy można było czuć spojrzenie enta lub oddech smoka na karku, ale z czasem wszyscy się uspokoili, a prawowici mieszkańcy zaczęli zajmować się bezpieczeństwem planety, a raczej pilnowaniem nieba, aby żaden nieproszony gość nie dostał się na orbitę. Tak właśnie powstało pięć miast, jedna kopalnia oraz siedem parków bądź rezerwatów krajobrazowych, choć te ostatnie już istniały, tylko wcześniej nazywały się domami smoków, do których nikt nie ma wstępu. Pięć miast, jedno na biegunie praktycznie południowym zbudowane, północny biegun jest niedostępny, kopalnia na pustyni, no i jedno miasto na wybrzeżu, reszta tak raczej w terenie kontynentalnym, jedno takie trochę górskie. No i cóż, życie pod okiem wielkiego brata, czyli smoka, smoków i entów. Do następnego odcinka.